Nie wiedziałem, cholera, że giganty współpracują z mamutami. To jakaś konspiracja. Przyjrzyjmy się temu widokowi. Cóż to za magiczne... Oj, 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 oj. Mamut, nie skacz. Cóż to za wodopój jest? Magiczne wody. Niesamowite. Niesamowite. Uciekamy dalej. Przejdziemy z innej perspektywy. To też jaskinia jest. O, lechamy, uciekaj. You can't defeat me. Or you can. Oh, holy crap. Oh, holy crap. What the fuck? <laughs> Jak? Co to jest? What the fuck? I am a little bit confused. Huh? Oj, oj. Aj, aj, aj! ¿Qué pasa? No! Jeleń! Ale tu jest dwóch ta postaci, dechy. Dechy, dechy, dechy. O Jezus Maria, nie da się, da się, da się, wszystko się da w tej grze. Dobrze. Skyrim. Jeżeli powiesz, że w Skyrim się czegoś nie da, ja powiem, że się da. Wszystko się da.
Szybko, bo nas zobaczą. Kuń! Kuń! Chodź tu. Zostaw go. Verfluchte Mamut. Kuń! Wait for me.